Złącze keystone na skrętce NetSet kategorii szóstej. Przygotuj skrętkę. Po ściągnięciu izolacji odetnij wystający ripcord i nałóż koszyczek prowadzący złącze keystone. Odetnij wystający separator. Przygotuj żyły do osadzenia w koszyczku prowadzącym. Osadź żyły w koszyczku. Używamy standardu T568B. Odetnij nadmiar żył, zachowując odległość około milimetra od koszyczka. Zaciśnij złącze, używając całej swej potęgi. Chcesz wiedzieć więcej o złączach keystone i innych elementach okablowania strukturalnego? Zapraszamy na szkolenia z sieci LAN wlan, monitoringu, światłowodów i telewizji.